Witaj w Sferze Prawa, podcaście ELSA Toruń oraz Radia Sfera. Przedstawiamy, omawiamy i wyjaśniamy, czyli rozmowy studentów ze specjalistami z różnych dziedzin prawa. Przekonaj się sam, że warto nas słuchać. Ja nazywam się Aleksander Ciepierski, a moim dzisiejszym gościem jest pan doktor Michał Marszelewski.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Jest on adiunktem w Katedrze Prawa Ubezpieczeniowego i Medycznego Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Ukończył podyplomowe studia w zakresie prawa i pośrednictwa ubezpieczeniowego. Jest on uczestnikiem licznych konferencji naukowych oraz autorem lub współautorem ponad trzydziestu publikacji naukowych. Specjalizuje się w prawie umów i prawie ubezpieczeniowym. Od lat współpracuje z przedsiębiorcami z branży hutniczej i górniczej. Doradza pośrednikom ubezpieczeniowym. W dzisiejszym odcinku podcastu zajmiemy się tematem immisji sąsiedzkich. Dla jakiej części prawa cywilnego charakterystyczne są te immisje?
Immisje charakterystyczne są dla prawa rzeczowego. Immisje powiązane są z prawem własności, możemy sobie tak powiedzieć. I jakbyśmy jeszcze dalej szli, to immisje bezpośrednio związane są z prawem sąsiedzkim. Prawo sąsiedzkie jest tak definiowane jako zespół przepisów prawa cywilnego regulujących wykonywanie i treść prawa własności nieruchomości w stosunkach sąsiedzkich. Prawo sąsiedzkie ma na celu zapobieganie konfliktom, które powstają na tle sąsiedztwa nieruchomości. Celem prawa sąsiedzkiego jest zapobieganie konfliktom, które powstają, mogą powstawać jak najbardziej ze względu na to, że nieruchomości ze sobą sąsiadują. Mówiąc o prawie sąsiedzkim, chciałbym powiedzieć najpierw kilka zdań o prawie własności. Znamy wszyscy takie powiedzenie: wolnoć Tomku w swoim domku. Jak najbardziej wolnoć Tomku, no ale do pewnego stopnia, bo jednak, żeby nasza wolność nie była utrapieniem dla naszych sąsiadów. Mówiąc o prawie własności, chciałbym powiedzieć, że jest to takie prawo naczelne, naczelne prawo rzeczowe, najszersze prawo do rzeczy. Jeżeli jesteśmy właścicielami jakiejś ruchomości, jakiejś nieruchomości, nie ma prawa, które by nam zapewniało większe władztwo nad ruchomością czy nieruchomością. W przypadku prawa własności na, jej, na treść tego prawa składają się różnego rodzaju uprawnienia. Mówimy, że chodzi o korzystanie z rzeczy, posiadanie, używanie rzeczy, pobieranie pożytków, dysponowanie rzeczą. To się składa na ten kompleks związany z korzystaniem z rzeczy. Możemy również rzeczą rozporządzać, możemy wyzbyć się naszej własności, możemy obciążać również naszą własność. W przypadku prawa własności istotne jest to, że właściciel może korzystać z rzeczy, może korzystać z ruchomości bądź nieruchomości z wyłączeniem innych osób. Chodzi o to, że inne podmioty prawa cywilnego mają obowiązek nieingerowania w sferę uprawnień właściciela.
I teraz, jeżeli chodzi o prawo własności, to chciałbym wskazać, że tutaj kluczowy jest artykuł sto czterdziesty Kodeksu Cywilnego, który nam wskazuje treść prawa własności. W granicach, które są określone przez ustawy, przez zasady współżycia społecznego, właściciel, na przykład nieruchomości właśnie, może z wyłączeniem innych osób korzystać z rzeczy zgodnie ze społeczno-gospodarczym przeznaczeniem swojego prawa, może pobierać pożytki, może pobierać inne dochody z rzeczy. I tutaj, drodzy Państwo, zobaczcie, bo mówiąc o prawie własności, ten przepis wskazuje, że w granicach określonych przez ustawy zasady współżycia społecznego, czyli już jak gdyby ten przepis, ta treść prawa własności, artykuł sto czterdziesty, już nam w pewien sposób tutaj wskazuje, że okej, mamy własność, najszersze prawo, ale ono już jest limitowane, bo granicą są ustawy, granicą są zasady współżycia społecznego. Także ten artykuł wskazuje nam, zawiera właśnie wyznaczniki granic prawa własności i jeżeli chodzi o ustawy, to tutaj jest to bezpośrednio związane z artykułem sto czterdziestym czwartym Kodeksu Cywilnego, który właśnie nam mówi o immisjach. A zgodnie z tym przepisem właściciel nieruchomości, wykonując swoje prawo, prawo własności, powinien powstrzymywać się od działań, które by zakłócały korzystanie z nieruchomości sąsiednich ponad przeciętną miarę wynikającą ze społeczno-gospodarczego przeznaczenia nieruchomości oraz ze stosunków miejscowych. Zatem ten artykuł sto czterdziesty czwarty jest ustawowym ograniczeniem tego, co może robić właściciel, wprowadza nam właśnie tutaj pewną granicę, jeżeli chodzi o to, co my możemy robić, i to jest bezpośredni też przepis, na podstawie którego my dopuszczamy immisję, my dokonujemy oceny immisji. O ile przepis może sam nie jest zbyt skomplikowany, o tyle no niesie ze sobą bardzo uniwersalne zastosowanie w bardzo różnych sytuacjach.
A jak moglibyśmy te immisje zdefiniować?
Ono jest charakterystyczne dla prawa rzeczowego, dla prawa cywilnego. Nie mówimy o żadnych emisjach, tylko właśnie o immisjach. To nie jest tutaj żaden błąd. Immisje, po prostu chodzi o oddziaływanie na nieruchomości sąsiednie. W przypadku immisji nie mówimy o tym, że wchodzimy w, w sposób fizyczny na grunt sąsiada, a nie działamy na cudzym gruncie. W przypadku immisji my działamy na swoim gruncie, możemy sobie powiedzieć na takiej nieruchomości wyjściowej, natomiast skutki naszego działania są zauważalne właśnie na gruncie sąsiada. Bardzo łatwo i w przeróżny sposób mogą takie immisje powstawać, no bo w różnorodny sposób możemy oddziaływać i tutaj w kontekście immisji przykładem może takim Oczywistym, niekoniecznie złym jest to, że jeżeli odpalimy grilla na swojej nieruchomości, no to, drodzy Państwo, od razu sąsiad, jeden, drugi, trzeci, no będzie czuł, że na naszej nieruchomości coś się dzieje. No bo właśnie na swojej nieruchomości produkujemy w tym przypadku pewne, pewne, pewne cząstki zapachowe, które się w sposób oczywiście naturalny roznoszą. Nie tylko do tego sąsiada, z którym graniczymy przez, no, bezpośrednio na przykład przez płot, ale również do sąsiadów dalej, jeżeli by te immisje były na tyle mocne, no to one nie tylko obejmą nieruchomości bezpośrednio graniczące z nami, ale również będą przenikały, czy razem z wiatrem i tak dalej, na dalsze nieruchomości. Także to jest, to są immisje, Dział-, oddziałujemy na inne nieruchomości, ale działając na swojej nieruchomości, na swoim gruncie. Jeżeli chodzi o immisje, to mamy dwa takie rodzaje immisji, jeżeli chodzi o punkt wyjścia, kryterium podziału. Mówimy sobie o immisjach pośrednich i immisjach bezpośrednich. Zacznę od tych immisji bezpośrednich. Króciutko na ten temat, a przykładem może być skierowanie sztuczne, skierowanie wód opadowych czy, czy odprowadzanie nieczystości bezpośrednio na nieruchomość sąsiada. W przypadku immisji bezpośrednich one są od razu zakazane, zakazane z mocy wspomnianego na początku artykułu sto czterdziestego Kodeksu Cywilnego, ponieważ skutkują naruszeniem wyłączności właściciela do rzeczy. Także immisje bezpośrednie, możemy powiedzieć, że w pewnym sensie są pewną fizyczną, zamierzoną ingerencją w nieruchomość sąsiedną. Również możemy mówić, że mamy do czynienia z kierowaniem, z kierowaniem świadomym szkodliwych substancji, właśnie jakichś płynów. No, woda opadowa może jako taka sama szkodliwa nie jest, ale również takie sztuczne skierowanie za pomocą odpowiedniej instalacji będzie tutaj kwalifikowane jako immisja pośrednia i immisja pośrednia i immisja bezpośrednia jest zakazana z mocy artykułu sto czterdziestego Kodeksu Cywilnego, bo po prostu narusza prawo właściciela do rzeczy. Natomiast inaczej będzie w przypadku immisji pośrednich. Te immisje pośrednie, one właśnie są dopuszczalne, dopuszczalne z mocy wspomnianego również artykułu sto czterdziestego czwartego Kodeksu Cywilnego. Jeszcze raz pozwolę sobie już w tym kontekście wskazać ten przepis, że on stanowi, że właściciel nieruchomości powinien przy wykonywaniu swojego prawa, czyli na przykład właśnie korzystając z nieruchomości, puszczając muzykę, produkując jakieś pyły, zapachy i tak dalej, powinien w tej sytuacji powstrzymywać się od działań zakłócających korzystanie z nieruchomości sąsiednich Ponad przeciętną miarę, która wynika ze społeczno-gospodarczego przeznaczenia nieruchomości i stosunków miejscowych. Czyli jeżeli uznamy, że mieścimy się w ramach tej przeciętnej miary, to możemy jak najbardziej oddziaływać na nieruchomości sąsiednie. Jest to bardzo ważne, no bo tak mówiąc najuczciwiej, nie da się w sposób hermetyczny, żeby żadna nieruchomość na inną nie oddziaływała. Ktoś puści telewizję, otworzy okno, sąsiad może słyszeć, ktoś właśnie odpali tego grilla, ktoś zrobi coś innego, gdzieś jakieś zapachy, ktoś spryska jakieś drzewka sobie jakimiś, jakimiś, no załóżmy tutaj pestycydami, no czy jakimiś nawozami, cokolwiek. Generalnie chodzi o to, że no to będzie się rozchodziło i będzie odczuwalne. Wprowadzenie takiego całkowitego zakazu jest kompletnie, no chyba nie możemy powiedzieć, że i niezasadne przede wszystkim, ale również i bardzo trudne w egzekwowaniu. Natomiast jest taka regulacja pośrednia. Okej, ta wolność, Tomku, o której wspominaliśmy na początku w swoim domku, jak najbardziej w przypadku immisji, byleby tylko nie zakłócała korzystania z nieruchomości sąsiednich ponad przeciętną miarę. Ta przeciętna miara jest tutaj punktem odniesienia. Zanim sobie powiemy na ten temat, chciałbym trochę powiedzieć na temat immisji pośrednich. Immisje pośrednie, inaczej niż te, o których mówiliśmy wcześniej, czyli immisje, immisjach bezpośrednich, pośrednie są dozwolone. Immisje pośrednie pozwalają nam oddziaływać, działając na własnej nieruchomości, oddziaływać również na inną nieruchomość, na inne nieruchomości. To nasze działanie na naszej nieruchomości w sposób naturalny będzie oczywiście przenikało na nieruchomości sąsiednie. Pojęcie immisji pośrednich jest bardzo szerokie, obejmuje różnego rodzaju zachowania, które są wytwarzane, które pochodzą na jednej nieruchomości, a pośrednio właśnie będą odczuwalne na innych nieruchomościach. I w ramach immisji pośrednich mamy różnego rodzaju podziały. Te podziały są może bardziej, mniej przydatne, no ale niemniej klasycznie w ramach doktryny one są wskazywane i tutaj też chciałbym Państwu powiedzieć. Mówimy sobie o immisjach pośrednich materialnych, czyli sytuacja, kiedy przenikają z naszej nieruchomości wyjściowej pewne cząstki materii, pewne siły, na przykład jakaś, jakieś hałasy, para, gazy, spaliny, sadza. Wskazuje się również, że fale elektromagnetyczne, wstrząsy, spaliny, ciecz również tutaj może być w razie nadmiernego odpływania wód opadowych, jeżeli byśmy jakoś utwardzili naszą nieruchomość, więc po prostu pewne cząstki materii, pewne siły z naszej nieruchomości przenikają na nieruchomości sąsiednie. W ramach immisji materialnych tutaj wskazuje się Wskazuje się również, że taka immisja może polegać chociażby na naturalnym rozrastaniu roślinności. Skutkiem tego będzie, że sąsiad nie tylko będzie miał mniejsze światło, no bo roślinność zasłoni światło, ale również może się pojawić kwestia, że ta roślinność zacznie pylić, no, na przykład jakieś alergeny zacznie produkować. Także tutaj jak najbardziej w ten sposób, mówiąc o immisjach materialnych. Immisje materialne, świetny przykład mogą być zwierzęta. Jeżeli na przykład jest gdzieś ferma drobiu, no to z fermy drobiu może się unosić również na dalsze nieruchomości bardzo nieprzyjemny zapach. Także tutaj możemy sobie analizować właśnie immisje materialne, jeżeli chodzi o zapachy w kontekście na przykład zwierząt. Jeżeli chodzi o immisje, to jest dosyć, ze względu na tą różnorodność, może się pojawić niejednokrotnie problem w ramach kwalifikacji danego podziału. Na przykład immisjami będą również utrudnianie odbioru programu telewizyjnego. Może dzisiaj to już będzie mniej spotykane, bo orzeczenia są z lat osiemdziesiątych, które tego dotyczą. Natomiast no, tutaj również w jakiś sposób były blokowane przepływ tych cząsteczek, które, no, możemy sobie powiedzieć, no, niosły ten program telewizyjny. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o immisje pośrednie materialne. Sporne jest natomiast w doktrynie, chociaż wydaje mi się, że ta sporność, o ile jest zawsze podkreślana, o tyle często jednak no, wskazuje się, że jest słuszne podejście, a mianowicie, że immisje mogą mieć również charakter niematerialny, że artykuł sto czterdziesty czwarty wspominany już wielokrotnie dzisiaj dotyczy również immisji niematerialnych. Immisje niematerialne sprowadzają się do tego, że oddziałujemy nie może w sposób jakiś odczuwalny dla zmysłów w postaci jakiejś temperatury, w postaci jakiegoś zapachu, w postaci jakiegoś hałasu, ale oddziałujemy na sferę psychiki właściciela innej nieruchomości, na sferę poczucia jego bezpieczeństwa, może na sferę poczucia jego estetyki, chociażby w taki sposób, tutaj jest taki klasyczny przykład zawsze wskazywany w, w doktrynie, że jeżeli byśmy na swojej nieruchomości nagromadzili dużo łatwopalnych substancji, może nie byłyby one jakoś należycie chronione, na przykład należycie zabezpieczone, byłoby upalne lato, to u sąsiada, który widzi, co się u nas znajduje, może i jak najbardziej obiektywnie będzie trzeba mu przyznać rację, pojawić się taka sytuacja, w której będzie on po prostu no, czuł pewien niepokój psychiczny, a nie będzie czuł tego spokoju, który powinien mu towarzyszyć, jeżeli przebywa w swoim domu. W jakiś taki sposób, no, możemy powiedzieć, no, dojdzie do naruszenia nietykalności mieszkania jego, tego nie, tej nietykalności, tej sfery takiej spokoju związanej z mieszkaniem, no bo jakbyśmy mieli Na przykład sąsiada, który za płotem składuje takie łatwopalne substancje, jest gorące lato, balibyśmy się po prostu w sposób obiektywny, czy to wybuchnie, czy to nie wybuchnie, czy będzie pożar, no dyskomfort psychiczny będzie to dla nas mogło powodować. A także również immisje możemy oceniać jako immisje niematerialne. Wskazuje się, że no, no może nie jest tutaj jednoznaczne stanowisko, że artykuł w doktrynie, że artykuł sto czterdziesty czwarty dotyczy również immisji niematerialnych, niemniej jest to jak najbardziej, myślę, uzasadnione. W ramach podziału immisji możemy sobie mówić jeszcze o podziale na immisje negatywne, pozytywne. Immisje pozytywne to wtedy, kiedy właśnie jakieś cząstki materii przenikają na nieruchomości sąsiednie, czyli na przykład para, gazy, spaliny. Immisje negatywne sprowadza się do tego, że w pewien sposób tutaj no, nie dochodzi do przenikania jakichś czynników, które byłyby pożądane. Nie dochodzi na przykład do przenikania światła, zasłonięty jest widok, bo sobie sąsiad postawił jakiś bardzo wysoki budynek, czy zostały, zostały, no, drzewa się tak bardzo rozrosły, nie możemy odbierać sygnału telewizyjnego, no bo sąsiad nam blokuje poprzez to, że właśnie wzniósł jakiś budynek na swojej nieruchomości. Drzewa zasłaniają nam światło, no tak jak tutaj powiedziałem, źle jest pielęgnowany żywopłot, dochodzi do zacienienia na przykład na naszej nieruchomości. Więc znowu kryterium pozy- podziału pozytywne, negatywne, materialne, niematerialne, w różny sposób sobie to szeregujemy. Pewne takie najważniejsze rzeczy związane z tymi kryteriami podziału oczywiście przed nawias możemy wyciągnąć, natomiast jak widać, no w jakiś sposób różnie możemy immisje kwalifikować i to wszystko tak naprawdę no, możemy rozważać właśnie z perspektywy artykułu sto czterdziestego czwartego.
Pan doktor wspomniał przy podziale immisji o tym, że immisje pośrednie są dozwolone. Stąd pytanie, jaka może być skala zakłóceń przy tych immisjach?
Oczywiście, bo tak jak już wspomniałem wcześniej, niezasadne byłoby no, zupełne zniwelowanie możliwości produkowania takich immisji, produkowania hałasów, produkowania zapachów różnych i tak dalej. I zabronione są immisje, które przekroczą te, to kryterium tej przeciętnej miary. Artykuł sto czterdziesty czwarty mówi, że właściciel nieruchomości powinien powstrzymywać się od działań zakłócających korzystanie z nieruchomości sąsiednich ponad przeciętną miarę wynikającą ze społeczno-gospodarczego przeznaczenia nieruchomości i stosunków miejscowych. Więc tutaj ta przeciętna miara stanowi to kryterium oceny, więc immisja pośrednia nie będzie dopuszczalna w sytuacji, kiedy przekracza przeciętną miarę. Jeżeli mieści się w ramach tej przeciętnej miary, będzie ona jak najbardziej tutaj dopuszczalna. Więc immisje pośrednie są dozwolone i byleby tylko ta przeciętna miara nie była przekroczona.
Pojęcie zakres, ocena dokonywana w ramach przeciętnej miary dopuszczalnego oddziaływania może być różna, no bo ona zależy od rodzaju nieruchomości. Wiadomo, że w przypadku na przykład nieruchomości rolnej możemy bardziej intensywnie na nią oddziaływać niż w przypadku, kiedy byśmy obok mieli sąsiada, który no, ma swój domek i mieszka. Także jeżeli chodzi o przeciętną miarę, no to tutaj musimy pamiętać, że to kryterium ono nie będzie jakoś takie sztywne, ono no, będzie podlegało ciągłym zmianom. Dokonujemy oceny przeciętnej miary oczywiście z chwili produkowania immisji, natomiast jeżeli patrzymy na przeciętną miarę, no to też chodzi o ocenę obiektywnych warunków panujących na danym terenie. Tutaj to kryterium musi być obiektywne, a nie subiektywne, bo ktoś będzie przewrażliwiony na jakiś minimalny hałas, a ktoś z kolei będzie bardzo miał wysoki próg tolerancji, na przykład jeżeli chodzi o hałas. Chodzi o to tutaj, że no musimy oceniać to w kryteriach obiektywnych, a nie zaś subiektywnych. I teraz mówiąc o przeciętnej mierze, ta przeciętna miara jest w ramach artykułu sto czterdzieści cztery odnoszona do społeczno-gospodarczego przeznaczenia nieruchomości i stosunków miejscowych. Więc to społeczno-gospodarcze przeznaczenie nieruchomości, granice, w których możemy produkować immisje, oceniamy z perspektywy celu, któremu jakaś nieruchomość służy. Chodzi o to, że w ramach immisji my bardzo często musimy godzić ze sobą rozbieżne interesy sąsiadów. Immisje będą często związane, będą często produkowane między właścicielami nieruchomości, gdzie są, gdzie jest różne przeznaczenie tych nieruchomości i chodzi o to, żeby znaleźć pewien taki złoty środek, żeby to dozwolone oddziaływanie pozwalało w jakiś taki no możliwie szeroki, w miarę pełny sposób korzystać z obu nieruchomości zgodnie z ich przeznaczeniem. Jak wspomniałem, tutaj tą granicę dopuszczalnych immisji będziemy analizowali z perspektywy celu, któremu służą dane nieruchomości. Tutaj jest to również kryterium obiektywne. Możemy, oceniając przeznaczenie nieruchomości, a możemy tutaj patrzeć, co jest w tym kontekście wskazane w planie zagospodarowania przestrzennego, jaki jest charakter, jaka jest funkcja, którą spełnia ta nieruchomość, czy jest coś w ramach decyzji o warunkach zabudowy, coś związane z zagospodarowaniem terenu w tym kontekście wskazane. Także to jest ta ocena społeczno-gospodarczego przeznaczenia nieruchomości. Jeżeli chodzi o stosunki miejscowe, czyli to drugie kryterium z artykułu sto czterdziestego czwartego, To tutaj trudno jest podać jakąś taką precyzyjną definicję. To też w doktrynie się wskazuje. W doktrynie sygnalizowane jest, że możemy tutaj mówić o pewnym takim przyjętym przez większość sąsiadów wykonywany sposób używania nieruchomości, określoną ocenę takiego postępowania. Tutaj możemy brać pod uwagę położenie nieruchomości sąsiednich, możemy brać pod uwagę porę, w jakiej występują jakieś zakłócenia, charakter środowiska miejscowego, intensywność oddziaływania, więc w pewien sposób tutaj te stosunki miejscowe kreują taką też ad casum ocenianą faktycznie sytuację, gdzie patrzymy, no jaki jest przyjęty przez jakąś taką reprezentatywną grupę właścicieli, sąsiadów, sposób używania nieruchomości, przyjęty taki no, pożądany sposób używania, postępowania w związku z nieruchomością.
A jeśli immisje pośrednie przekroczą pośrednią miarę, to jakie środki ochrony i roszczenia mogą nam przysługiwać w takim przypadku?
Jeżeli immisje pośrednie przekroczą tą miarę, o której mówi artykuł sto czterdziesty czwarty, to możemy skorzystać przede wszystkim tutaj z roszczenia z ochrony negatoryjnej, czyli będziemy tutaj korzystali z roszczenia o zaniechanie naruszeń i przywrócenie stanu zgodnego z prawem, czyli po prostu właściciele nieruchomości sąsiednich, oni są uprawnieni, bądź jakieś inne osoby, które są uprawnione do ochrony swoich praw, mogą korzystać. To roszczenie negatoryjne to jest artykuł dwieście dwadzieścia dwa, paragraf drugi kodeksu cywilnego. I tutaj, jeżeli chodzi o przywrócenie stanu zgodnego z prawem, to niekoniecznie chodzi w przypadku immisji o przywrócenie stanu poprzedniego, bo zgodne z prawem, jak już Państwo wiecie, że skoro immisje są dopuszczalne, byleby nie przekraczały tej przeciętnej miary, to stan zgodny z prawem może być sprowadzać się do minimalizacji immisji, aby ten poziom zakłóceń, który w ich następstwie powstaje, nie przekraczał, czyli mieścił się w ramach tego kryterium przeciętnej miary. Jeżeli by doszło do sytuacji, że jakieś zakłócenia będą wywoły-, wywoływały również szkodę, to poszkodowany może dochodzić naprawienia szkody na zasadach ogólnych, czyli e, tak troszeczkę reasumując, w przypadku właścicieli nieruchomości sąsiednich, w przypadku osób uprawnionych z mocy przepisów szczególnych do ochrony swoich praw, mają oni legitymację czynną i mogą jak najbardziej korzystać z roszczenia z ochrony negatoryjnej, artykuł dwieście dwadzieścia dwa, paragraf drugi. W tym przypadku legitymacja bierna przysługuje właścicielowi nieruchomości wyjściowej, który dopuścił się działań, który dokuś-, dopuścił się ewentualnie jakichś, jakichś zaniechań, no, gdzie ta immisja przekracza tą dozwoloną miarę. Poza tym właścicielem nieruchomości wyjściowej możemy również mówić o każdym, kto włada taką nieruchomością wyjściową. To to jest możliwość, tutaj zawsze występuje artykuł dwieście dwadzieścia dwa paragraf dwa ochrona negatoryjna.
Jeżeli mamy do czynienia z immisjami niematerialnymi, to czy wtedy też stosujemy roszczenie negatoryjne, czy może coś innego wtedy?
W przypadku immisji pośrednich niematerialnych, czyli tych, które oddziałują na naszą sferę psychiki, na naszą, na nasze na przykład poczucie bezpieczeństwa, możemy również analizować tą sytuację z perspektywy ochrony dóbr osobistych. Pośród różnych dóbr osobistych to będą z kolei artykuły dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery kodeksu cywilnego, a takim dobrem osobistym jest chociażby nietykalność mieszkania i ta nietykalność mieszkania dotyczy również takich sytuacji, takiego poczucia spokoju w związku z tym, że jesteśmy w naszym mieszkaniu, w tym naszym takim miejscu, gdzie powinniśmy być w pełni sobą, gdzie mamy prawo do odpoczynku. I tutaj, jak już sądy wskazują w orzecznictwie, chociażby jak jest wskazywane w doktrynie, mogą się pojawiać sytuacje, że w pewnych przypadkach hipotezy właśnie artykułu sto czterdziestego czwartego i dwieście dwadzieścia dwa paragraf dwa i artykułu dwudziestego czwartego mogą się pokrywać. Jeżeli by doszło do rzeczywistego zbiegu roszczeń, prawo wyboru środka, z którego chcemy skorzystać, będzie przysługiwało stronie dochodzącej ochrony. I tutaj na przykład chciałbym wskazać wyrok sądu apelacyjnego w Białymstoku, a sąd wskazał, że w przypadkach immisji niematerialnych nie jest wykluczona ochrona dóbr osobistych przez żądanie zaniechania immisji na podstawie artykułu dwudziestego czwartego Kodeksu Cywilnego, czyli za pomocą środków ochrony dóbr osobistych. Nie można wykluczyć właśnie, że ta hipoteza dwadzieścia cztery i sto czterdzieści cztery Kodeksu Cywilnego w związku z dwieście dwadzieścia dwa paragraf dwa, czyli w związku z tym roszczeniem negatoryjnym, będzie się krzyżowała. Dochodzi do rzeczywistego zbiegu roszczeń, prawo wyboru przysługuje stronie dochodzącej ochrony. Także tutaj w przypadku immisji pośrednich, niematerialnych również jest, również jest możliwość oceny tej sytuacji z perspektywy dóbr osobistych i zastosowanie środków ochrony z artykułu dwudziestego czwartego, środków ochrony dóbr osobistych. Nie musimy wtedy korzystać z artykułu dwieście dwadzieścia dwa paragraf dwa, czyli z tego roszczenia negatoryjnego, z tej ochrony negatoryjnej.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Ja jeszcze raz Państwu przypomnę, że naszym dzisiejszym gościem był pan doktor Michał Marszelewski. Ja nazywam się Aleksander Ciepierski i bardzo serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie naszego podcastu. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Nasz podcast nie powstałby, gdyby nie nasi partnerzy główni. Konsorcjum W D S Legal i Okręgowa Izba Radców Prawnych w Toruniu.
A także gdyby nie nasi partnerzy strategiczni Cieciórski Wacław Kosiński, spółka partnerska oraz spółka Business Insurance Brokers. Dziękujemy także Radiu Sfera, która obsługuje nasz podcast od strony technicznej. Do usłyszenia.